Nas to przyciąga Maryja.
Zawsze Radio Maryja jest z nami.
Nie wyobrażam sobie, żeby teraz tego radia nie było.
Przyjechaliśmy Matce Bożej polecić radio, telewizję, naszą ojczyznę Polskę, nasze rodziny.
Mamy króla i królową i przed sobą przyszłość nową. Prawda, pokój to wyzwanie, gdy wytrwamy, tak się stanie. Napełnieni Duchem Świętym, wielkim, mocnym, niepojętym. Napełnieni Duchem Świętym.
Przyjechałam z Białegostoku z wnuczką. Chciałam ją ofiarować Matce Boskiej, żeby się lepiej uczyła, żeby rosła na pociechę rodzicom, ojczyźnie. A przyjeżdżam, bo kocham Radio Maryja i słucham bardzo dawno. Jak miałam z córką problemy, to tylko Radio Maryja mi pomogło, bo słuchałam tych audycji dla rodziców. Takie były i są jeszcze we wtorki z trudną młodzieżą. I to właśnie są dzieci mojej córki. Trójeczkę ma.
Odkryłam to, że można się nie tylko modlić, wiele wspaniałych programów oglądać. I drugie takie zetknięcie to jest moja wieloletnia przyjaciółka, która słucha od rana do wieczora i powiedziała, że Radio Maryja uratowało jej małżeństwo. I telewizja Trwam ze swoimi wspaniałymi programami, w których omawia się wychowanie dzieci i takie po prostu nie tylko sprawy modlitewne i bardzo poważne, ale też lekkie, które pomagają w życiu rozwiązać sytuacje, które czasami wydają się podbramkowe, a jednak można zobaczyć taki program i Matka Boska może zasieje w sercach tych ludzi, z którymi mamy problemy, jakąś zmianę. Ja się też serdecznie modlę o to i przede wszystkim różaniec jest naszą walką w tych czasach. I jeżeli ktoś nie umie sobie znaleźć sam czasu, to wie, kiedy jest w Radiu Maryja, wie, kiedy jest koronka do miłosierdzia. Uwielbiam też takie różne rozważania na temat Biblii, no i te wszystkie małżeńskie programy.
Pierwsze słowo przy usłyszeniu Radio Maryja było negatywne. <laughs> Ale gdzieś Matka Boża tak pokierowała mną, <laughs> że jeżeli włączam radio, to tylko mam jedną falę Radio Maryja. To chyba takie było, jakby to powiedzieć, takie pokazanie, że warto żyć dla Matki Bożej, dla radia, bo wychowanie w tych czasach dzieci, wnuków jest bardzo trudne. Bez tego na pewno by nam było trudno.
Pierwszy raz jestem na takiej pielgrzymce autobusowej, aczkolwiek na pieszej uczęszczałam. W tym roku przyjechałyśmy we cztery z siostrami. Zmotywowała nas nasza siostra Dorota. W sumie bardzo się cieszymy, tak, bo taka rodzinna wycieczka jest taką wartością rodzinną, tak? I modlitewnie, i razem jesteśmy, jest to bardzo miłe i sympatyczne, tak.
Jaka atmosfera, jakie wrażenia pierwsze?
Bardzo sympatyczne. Jeżeli chodzi o ludzi, którzy są uczestnikami tej pielgrzymki, są bardzo mili, życzliwi, uczynni.
A dlaczego zdecydowały się Panie z Radiem Maryja przyjechać na tą pielgrzymkę? Czy słuchają Panie tego radia?
To znaczy, moja mama słuchała, siostra też słucha i sąsiadki praktycznie. Ja szanuję ludzi, którzy po prostu słuchają Radia Maryja, aczkolwiek ja sama nie mam tak zbytnio czasu, bo pracuję praktycznie na 12 godzin praktycznie codziennie, także nie mam czasu, ale
Może ta pielgrzymka będzie takim zaczątkiem, że będzie Pani mogła.
może tak, tak.
Ja słucham 27 lat i mogę powiedzieć, że przez to radio jestem jak gdyby wychowana, ale im dziękuję, że nie zeszłam na boczne tory. Właśnie wtedy, kiedy człowiek był młody, oni mi przyszli z pomocą.
Radio Maryja od samego początku kształtuje, formuje. Znać to w wielu ludziach.
Dzięki Radiu Maryja się nawróciliśmy. Oboje jednocześnie. I czujemy się mocno związani emocjonalnie, tak? Z tym radiem, z tymi ludźmi, z ludźmi, którzy stworzyli to radio, tworzą, no i jednocześnie z tymi wszystkimi, którzy tutaj są. Kochamy po prostu to radio, najprościej mówiąc.
A jak rozpoczęła się przygoda Państwa z Radiem Maryja?
Po prostu zmieniliśmy kanał radiowy w samochodzie. Zamiast słuchać tradycyjnych, tak, popularnych stacji, z ciekawości przełączyliśmy na Radio Maryja, no i zostaliśmy oczarowani, tak?
Co zmieniło Radio Maryja w Państwa życiu?
No wszystko.
Wszystko, no, to co się wiąże z nawróceniem, czyli nasze relacje małżeńskie, stosunek do dzieci, stosunek do świata. No i wielka przygoda z Panem Bogiem.
No wszyscy teraz patrzymy przez pryzmat właśnie wiary na wszystkie nasze sprawy, czy codzienne, czy zawodowe. Wszystko jest na chwałę Bożą, staramy się robić. No i cały czas pogłębiać naszą wiarę, bo no, czujemy, że ciągle jeszcze niewiele wiemy na ten temat. No. I pragniemy się dalej rozwijać i to nam, Radio Maryja nam to daje. No. No i cała ta rzesza ludzi, jak tu jesteśmy, to naprawdę serce rośnie, duma i jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy no, Polakami. No. Kochamy ojczyznę, tak jak ojciec Tadeusz Rydzyk mówi, że po Bogu pierwsza miłość to ojczyzna. No.
Kochani, a więc kto myśli na rok do przodu, tylko na rok, nie na jeden dzień, co robi? Sieje na 10 lat, sadzi las, a daleko w przyszłość kształtuje dzieci i właśnie kształtować dzieci i młodzież. I my cały czas to robimy. Radio Maryja robi to już prawie 27 lat. W grudniu będzie 27 lat.
Z Radiem Maryja jestem związany już od 95 roku. Wtedy wylądowałem w szpitalu i radio pomogło mi przetrwać bardzo trudny okres taki w życiu. 6 tygodni w Piekarach Śląskich po wypadku. Zrozumiałem, czym jest cierpienie, że to jest darem dla nas od Pana Boga, że wszystko ma sens. I to właśnie to radio moje ulubione i z którym się utożsamiam i które po prostu towarzyszy mi i w dzień, i w nocy czasami też idzie koło łóżka, chociaż człowiek sobie tam drzemie. No pomogło mi bardzo wiele w życiu. Mi się wydaje, że ugruntowałem się w wierze, wzmocniłem się w tej wierze. Na pewno wiarę traktuję na serio i myślę, że już się teraz nie dam żadnym siłom liberalnym, ani jakimś tam tym, które walczą z Panem Bogiem, walczą z dekalogiem i tak dalej.
Radio Maryja jest dla mnie oparciem, zawsze wspiera mnie, dużo mi w życiu pomogło, jest dla mnie otuchą, bo zawsze mogę się zawierzyć Matce Najświętszej. Jej stawiennictwo zawsze mi pomogło, czy to w życiu prywatnym, czy osobistym, dlatego za to bardzo cenię dzieło Wielkiej Radia Maryja.
Generalnie audycje są ciekawe, więc czasami słucham te audycje.
No i generalnie jakoś tak podoba mi się ten klimat w ogóle, jak to wszystko wygląda, jak są ci ludzie, jest zupełnie inaczej, jak jest duże skupienie, duże skupisko i można się wspólnie modlić. Także niesamowite wydarzenie. Niektóre audycje bardzo zmieniło w moim życiu niektóre nastawienie i podejście do życia, więc myślę, że warto słuchać tego, bo zawsze ktoś znajdzie coś dla siebie i także myślę, że naprawdę warto.
Słucham już od 6:30, mówię różaniec. Później jest przepiękna katecheza, jest rozwinięcie Ewangelii. Przeważnie ojcowie bardzo to robią pięknie. Także dużo wynoszę z treści takiej życiowej.
To, co mnie porywa, to katechezy i to ta adoracja, ta medytacja za 15 12, 11:45, no nie mówiąc o piątkowych audycjach, bo po prostu mnie interesuje głębia i to jest taki uniwersytet i mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że na pewno nie jestem tym samym człowiekiem z lat 90. Miałem problemy w pracy, bo no, od razu poznali, że ja jestem innym, gdy zacząłem słuchać, no i po prostu były na ten temat starcia, ale dzięki Radiu Maryja wzbogacałem swoją wiedzę i to było takim dopingiem do czytania Pisma Świętego, kupowania książek religijnych. No i potem te problemy ustały, bo nie mieli argumentów, ażeby podważyć to, jakie ja wartości reprezentuję, będąc słuchaczem Radia Maryja.
Słuchamy, moja mama słuchała, już zmarła, 10 lat nie żyje. My słuchamy, moje dzieci słuchają i to jest naszą nadzieją, przyszłością. I budujemy na tym wiarę i jest nam bardzo dobrze z tym radiem, bo pogłębiamy cały czas swoją wiarę.
Pielgrzymujemy w sumie już około 20 lat, nie? No na pewno jest, jakby powiedzieć, z Matką Bożą trzeba żyć na co dzień, z Panem Bogiem na co dzień, bo życie jest tak bardzo trudne, jest trochę skomplikowane, nie? Także Matka Boża tu nam rozwiązuje dużo spraw.
Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.
Za co pani najbardziej ceni Radio Maryja?
Za wychowanie religijne, zwłaszcza młodego pokolenia, katechezy, homilie piękne, na odwiedzanie parafii poszczególnych.
No i co jeszcze? Piękne pieśni, muzyka dobrana, taka stonowana. To jest jedyne radio w swoim rodzaju i telewizja.
Dzięki temu radiu ludzie mogą odmówić sobie różaniec wspólnie, mogą wysłuchać mszy świętej. Wiele osób jest takich, które są przywiązane do łóżka, które nie dane jest być na mszy świętej, prawda?
Radio Maryja i te pielgrzymki to są naszym życiem, naszym radością, wszystkim dla nas są.
A jak zaczęła się Pani przygoda z Radiem Maryja?
I po prostu nie wiedziałam. Poszłam do koleżanki w odwiedziny i słucham, jak raz trafiłam, a pani Monika mówi, tu głos katolicki w twoim domu rozpoczyna modlitwę różańcową. Ja od razu mówię, skąd to jest, jak to jest? Koleżanka mówi, że jest. I od razu powiedziałam, przyszłam do męża, powiedziałam, żeby tego i odniósł to radio do przestrojenia. Od początku słucham.
Cenię za prawdę, za taką radość. Radio Maryja daje radość takiego życia. I za to cenię.
Moja mama, starsza kobieta, która ma już 90 lat, pozdrawiam ją. I mama mi powiedziała, że jest takie radio i przyszła do mnie, włączyła, usłyszałam akurat głos ojca Tadeusza Rydzyka, taki specyficzny, ciepły, dobry głos i zaczęłam słuchać od tego czasu.
A za co Pani najbardziej ceni Radio Maryja?
Za prawdę i że jest szacunek do każdego z ludzi, i starszego, i młodego.
Radio Maryja rozpowszechnia to, co jest w tym kraju najważniejsze. Kult Matki Bożej Częstochowskiej jest ostoją po prostu na narodzie polskim. Wspomina o rzeczach patriotycznych, ponieważ jestem z wykształcenia historykiem. W tamtym systemie, czy nawet w tym systemie mówi wprost o tych rzeczach, które my jako naród polski powinniśmy znać.
Cenię za wszystko, a szczególnie ojca Rydzyka za odwagę, za wszystko. No i zawsze się modlę razem z Radiem Maryja i z Koronką, no i zawsze już muszę być na apelu, w łączności z telewizją Trwam. Ja innej telewizji prawie praktycznie nie oglądam od paru lat już.
Zbliża nas do Pana Boga, do Matki Bożej, tak przede wszystkim. Czujemy opiekę, czujemy Pana Jezusa.
Najbardziej cenię za homilię, za wszystkie takie programy, które po prostu budują człowieka i jego wnętrze. Jest naprawdę mnóstwo, można wybierać, jest czego posłuchać, jest na czym budować życie po prostu.
Jest moim zdaniem jedyna na świecie, która się nie wstydzi prawdziwego katolicyzmu, czyli Matki Boskiej, do której my możemy się wypłakiwać, prosić o wiele, a ona przekaże to Panu Jezusowi. Ja się spotykam po tamtej stronie w Niemczech z wieloma ludźmi, którzy krytykują ten temat i oni nie rozumieją tego, Że nawet matka, która widzi, że się ojciec słusznie zdenerwował na dzieci, może tych dzieci obronić i wyprosić u ojca, żeby był spokojniejszy i wszyscy szczęśliwie rozwiążą swoje problemy.
Kochani, pozdrówmy całą Polonię świata. My tu jesteśmy przy sercu Matki, w sercu Polski. Pozdrówmy oklaskami mocno całą Polskę. Wszędzie, gdzie są Polacy, jest Polska. Pozdrawiamy was, kochani, wszędzie, na całym świecie. Polonia w Ameryce, Polonia w Afryce, Polonia w Australii, Polonia na wschodzie dalekim i na Bliższym Wschodzie. Wszędzie was pozdrawiamy. I dzięki komuś takiemu, jak jest rodzina Radia Maryja. A kochani, to jest fenomen. Rodzina Radia Maryja to jest fenomen. Czy to czujecie? Gdzie my się spotykamy, tam jest jedno serce, jeden duch. Można się szybko dogadać.
Radio Maryja cenię za to, że krzewi Ewangelię na cały świat i jestem z tego naprawdę bardzo, bardzo i szczęśliwa i dumna, że tu z Polski wyszło taki właśnie głos, który idzie na cały świat i tą Ewangelię nam głosi. Ja przyjechałam z grupą ze Świebodzina. Chcieliśmy być, bo to jest nasza 25. pielgrzymka już z rodziną Radia Maryja na Jasną Górę. I właśnie i to hasło Polska miłością wskrzeszona to jest tak wielkie dla mnie, w moim sercu to tkwi, ponieważ z rodziny mojej dużo osób kiedyś zginęło w Katyniu, zginęli w czasie II wojny światowej, no i też w czasie I wojny światowej i swoją miłość, swój patriotyzm oddali dla dobra naszej ojczyzny. I bardzo kocham też naszą ojczyznę, bo dla mnie ojczyzna to jest jak matka, a matka jest tutaj na Jasnej Górze i nie można by było nie przyjechać i odwiedzić chociaż raz w roku. Człowiek czasem nie może, nie domaga, bo różne mam tu osoby, pani, która naprawdę po bardzo, bardzo ciężkiej chorobie i ona ośmieliła się przyjechać. I ja mam taką prośbę i zachętę do wszystkich, kto tylko może. Nie jest tu strasznie, bo tu jest pięknie. Każdy się boi pogody, każdy się boi jakiegoś tłoku, ale my tutaj jesteśmy naprawdę wygodnie. Matka Boża nad tym wszystkim czuwa, bo my jesteśmy spod znaku Maryi.
Słuchałam, właściwie nie pamiętam od kiedy chyba zasięg był w mojej okolicy, ale w zasadzie tak bardzo szczególnie przysłuchałam się,
Mam nadzieję, że jest ojciec Jan Król. To prosimy też do mikrofonu. Kochani,
chciałam też doświadczyć, jeżeli chodzi, poznać bliżej ojca Rydzyka, ojca doktora Rydzyka, ponieważ nie znałam go osobiście, zresztą do tej pory nie znam, ale wzbudziło mnie to moją ciekawość, jego wypowiedzi i bardziej tak zaczęłam się przysłuchiwać jego wypowiedziom, co ma do powiedzenia, w jaki sposób.
kto myśli na rok do przodu, co sieje? Znacie to czy nie? Kto myśli na rok do przodu, sieje zboże. Przynajmniej na 10 lat sadzi, a daleko w przyszłość kształtuje kogo? Dzieci. To jeszcze raz, powtórka, tak żeby w całym świecie usłyszeli.
I
A więc To myśli na rok do przodu, tylko na rok, nie na jeden dzień.
Okazał się w moim życiu osobą niesamowicie wartościową, która inspiruje,
Co robi? Sieje na 10 lat,
która też wzbudza podziw, ale też
sadzi las, a daleko w przyszłość
prowadzi to dzieło, przejął dzieło, tą schedę po świętym Maksymilianie ojcu Kolbe.
kształtuje dzieci i właśnie kształtować dzieci i młodzież. I my cały czas to robimy.
To jest bardzo ważne.
Radio Maryja robi to już prawie 27 lat.
Te media kwitną i tutaj, jeżeli chodzi to przygoda, to jest moje życie, to jest moja wiara i to są moje wartości.
W grudniu będzie 27 lat. Oczywiście nie od razu w całej Polsce, ale teraz
Tym karmię też swoją rodziną.
Tutaj niejako kładziemy w naszych sercach i umysłach podwaliny budowania dobra opartego na prawdzie. Stąd wracamy bogatsi duchowo, silniejsi, otwarci na prawdziwe potrzeby współczesności. Nie tylko pragnę pogratulować rodzinie Radia Maryi, że wybrało to miejsce na coroczne spotkanie, ale gratuluję także jej działalności wypływającym z tego, z co dopiero zakreślonej łączności z tym sanktuarium. To znaczy gratuluję rodzinie Radia Maryja jej poczynań na rzecz prawdy i dobra w naszym kraju. Gratuluję jej poczynań na rzecz respektowania chrześcijańskich korzeni naszego narodu, na rzecz wartości duchowych. Gratuluję jej troski o dobro rodziny, o prawa rodziców, o prawo do życia tych najbardziej bezbronnych. Gratuluję jej troski o solidne wychowanie młodego pokolenia. Gratuluję rodzinie Radia Maryja na rzecz demokracji w Polsce.
Radio pomogło w zrozumieniu wielu procesów, które zachodzą i w naszej ojczyźnie, i w świecie. Tylko tak często się zastanawiam właśnie, czy my jesteśmy wolni, czy jeżeli obrona życia ma takie problemy, jak widzimy, że nawet Prawo i Sprawiedliwość niestety nie staje jednoznacznie. To tak się po prostu ja, jako osobiście ojciec pięciorga dzieci i zdecydowany obrońca życia, no powiem szczerze, trochę czuję tutaj taki niedosyt i boję się, czy jesteśmy po prostu wolni, czy Polska jest rzeczywiście wolna, niepodległa.
są panowie ministrowie, życzymy siły panowie.
Tak, i w sprawiedliwości, i w obronie narodowej, i wszędzie, i w administracji, wszędzie, gdzie tylko, wszędzie. I będzie dobrze, czy nie będzie? Damy radę? No właśnie. I Polacy nie mają się kłócić, tylko merytorycznie rozmawiać. Polski nie dzielić, Polski nie niszczyć. I o to się też tu modlimy dzisiaj.
Jasna Góra zawsze była duchową stolicą Polski. Polskie serca biły zawsze tutaj bardzo mocno. I dzisiaj również nasze polskie serca biją tutaj bardzo mocno, bo Jasna Góra to symbol ducha, symbol nadziei, symbol polskości i symbol oporu. Tak, oporu. Symbol obrony i oporu przed złem, bo tak jak wieki temu, poza normalnym obstrzałem klasztoru, wróg próbował podkopać się podstępem, zrobić przekop. Tak samo już w czasach wolnej Polski przez 25 lat, ale i nawet do dzisiaj, jeszcze cały czas różni nasi przeciwnicy ideowi i inni próbują zrobić podkop. Podkop pod Polskę, podkop pod polskość, pod nasze tradycyjne wartości, pod tradycyjne wartości rodziny, patriotyzmu, marzenia o wielkiej, wspaniałej Polsce. Wszystko to próbują podkopać. I to właśnie takim rodzinom, rodzinom takim jak te tutaj na wspaniałych błoniach częstochowskich, na tych wałach, zawdzięczamy, że ta polskość przez wieki, ale również w ostatnich dziesięcioleciach przetrwała, rozwija się i kwitnie. Bo my za Polskę nie tylko nie chcemy się wstydzić, my za Polskę nie przepraszamy. My za Polskę dziękujemy.
W tym roku stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości obchodzimy. Hasło tegorocznej pielgrzymki Polska miłością wskrzeszona. Czy według Pani taka refleksja też może się nasunąć, że Radio Maryja zmieniło Polskę?
Na pewno, zdecydowanie, jeśli chodzi o patriotyzm, jeśli chodzi o nastawienie takie narodowe Polaków, to jest ogromna zasługa. No to i Radio Maryja, Telewizję Trwam, a w drugiej kolejności Gietrzwałd, bo myśmy tam byli też na tej modlitwie pokutnej.
Podziękować za wolność i żebyśmy w tej wolności wytrwali, bo wolność trzeba wywalczać bez przerwy.
Ja myślę, że wreszcie jakąś taką historię i patriotyzm zaczęto wpajać i w młodych ludzi, i po prostu w średnim wieku, bo jakoś to było takie zapomniane na boku. A w tej chwili naprawdę myślę, że dużo robicie, bardzo dużo.
Promują przede wszystkim dużo książek, prasy katolickiej. Tam się buduje patriotyzm.
Jest na czym budować i rodzinę.
Uczą to, co kiedyś nas nie uczono w szkołach. Nie? Zakłamanie różnych, różnych, różnych historii naszych.
Radio Maryja zmienia mentalność ludzi, inne spojrzenie po prostu społeczeństwa polskiego i tego dorosłego i najważniejsze tego młodego, no bo system liberalny niestety nie zmienił, pogorszył sytuację.
Ja myślę, że uratowało w pewnym sensie Polskę, tak? Myślę, że dużo ludzi wreszcie otworzyło oczy. Słuchamy tego radia, jednocześnie zmieniamy nasze podejście do ojczyzny, tak? Do ludzi, którzy są za tą ojczyznę odpowiedzialni, więc na pewno ma bardzo duże znaczenie i bardzo dużo dla naszego kraju zrobiło.
Przez dzieło Radia Maryja jest tak wielka wiara i modlitwa na całym świecie. To nie tylko w Polsce, ale cały świat się modli za Polskę, za cały świat. Oni są oparciem, żeby później tam po tamtej stronie było jak najlepiej dla ludzi, żeby się spotkali ze wszystkimi swoimi bliskimi, którzy odeszli.
Po prostu chyba ludzie zrobili się bardziej otwarci i chyba chętniej się przyznają do tego, że są katolikami, że są wierzącymi.
Polska miłością wskrzeszona. I dlatego, kochani, słowami Jana Pawła II, wtedy, gdy pierwszy raz był na błoniach, już miał odchodzić, powiedział: zanim stąd odejdę, przyjmijmy to dla nas. Proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, które na imię Polska raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością, taką, jaką zaszczepia w nas Chrystus na Chrzcie Świętym. Abyście nigdy nie zwątpili i nie znużyli się i nie zniechęcili. Abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy. Abyście mieli ufność nawet wbrew każdej swojej słabości. Abyście szukali zawsze duchowej mocy u tego, u którego tyle pokoleń ojców naszych i matek ją znajdowało. Abyście od niego nigdy nie odstąpili. Abyście nigdy nie utracili tej wolności ducha, do której On wyzwala człowieka.
Abyście nigdy nie wzgardzili tą miłością, która jest największa, która się wyraziła przez krzyż, a bez której życie ludzkie nie ma ani korzenia, ani sensu. Proszę was o to. Przyjmujemy to i chcemy nad tym pracować. Chcemy pracować z Tobą, Maryjo, Ty zwyciężaj w nas i przez nas. Jesteśmy Twoimi rycerzami.
Polska miłością, Polska, Polska, niech żyje, niech żyje, niech żyje. My chcemy Boga, Pana.